Witam po dłuższej przerwie na moim kanale Na co dzień. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć o nożu Kershaw Kapsule. Ten oto mały nożyk otrzymujemy w standardowym opakowaniu Kershaw, nieco może przydużym, jak <laughs> właśnie na gabaryty tego noża. W opakowaniu oprócz nożyka znajdziemy również ulotkę Kershaw i no, oczywiście woreczek foliowy, w którym zapakowany był nóż. Nóż zaintrygował mnie z kilku powodów. Pierwszym zasadniczym powodem jest to, no, że ma dość unikalny, ciekawy, no i można powiedzieć, że w pewnym sensie jeszcze dość niepowtarzalny sposób otwierania, a mianowicie jest to nóż, który można określić jako manual O T F, czyli Open to Front. Nie mamy tu co prawda sprężyny, ale mamy tu duży niebieski przycisk, który wykorzystujemy właśnie do tego, żeby nóż otworzyć. Nóż nie jest zbyt duży. Moja dłoń to standardowo L K, <laughs> że tak powiem. Więc kładąc go na dłoni widać, że nie jest to jakoś specjalnie duże ostrze. Natomiast ma oczywiście swoje walory, przede wszystkim jako nóż E D C. No i właśnie, jest dość unikalny, ładnie wygląda, ma ciekawy kształt ostrza. No niemniej jednak ma też szereg minusów. Generalnie wielkość noża to około trzynaście centymetrów, w tym pięć centymetrów to jest ostrze, wykonane ze stali, jak to w przypadku Kershaw zazwyczaj bywa, osiem C R trzynaście M O V. Atutem tego noża jest również to, że został on zaprojektowany przez designera Anzo Design. Tak? O tym nas informuje również inskrypcja na ostrzu. Budowa noża. Nóż znajduje się, czy ostrze umieszczone jest między dwoma metalowymi okładkami, czy takimi linersami. Jeden jest tutaj widoczny, bo stanowi jakby podstawę do przesuwania suwaka, drugi jest ukryty w obudowie. Boczna niebieska część, którą Państwo tutaj widzą, oraz czarna część uchwytu, dolna i górna, to są niestety, no niestety jest to nylon. Wzmocniony niby włóknem szklanym, natomiast no chyba to wzmocnienie nie jest aż takie duże. Aż żal, że nie jest to G dziesięć, bo wtedy nóż zyskałby troszeczkę atutów. W samej konstrukcji noża widać dużo nawiązań do tradycyjnych O T F-ów, a w szczególności do modelu firmy Microtech Pocket, Pocket Clip Nie, przepraszam, Money Clip. To jest model, który został stworzony właśnie jako połączenie noża z portfelem, czyli generalnie idea polegała na tym, że mamy dość szeroką rękojeść, dość szeroki klip, pod który możemy sobie wkładać pieniądze. No i widać, że tutaj ta idea też jest obecna, czyli ten Kershaw Kapsule może być właśnie takim money clipem. Możemy sobie tutaj banknoty wkładać pod dość szeroki, szeroki, pod dość szeroki klips. Klips jest typu deep carry, więc jak wkładamy nożyk do kieszeni, praktycznie go nie widać. Mamy też niebieski wystający element, do którego możemy przyczepić liners, albo możemy przyczepić nożyk do kluczy. Generalnie jest takich rozmiarów, że nie będzie nam sprawiał kłopotów, może właśnie funkcjonować i służyć nam jako brelok. Jakie są plusy noża? No przede wszystkim jego estetyka, tak? No jest dość niepowtarzalna, trochę można powiedzieć kosmiczna, kojarzy się z jakimiś Transformersami, szczególnie te żłobienia właśnie w, w rękojeści. Dość ciekawe otwieranie, fajny niebieski przycisk, który musimy wcisnąć, przeciągnąć do góry, wtedy ostrze się blokuje. No i dość ciekawy kształt ostrza, który jest takim spear pointem, natomiast ten spear point jest naostrzony tylko i wyłącznie z jednej strony, także tylko jedna strona jest stroną e, tnącą. E, to jest dość duży atut. Fajnie wygląda ten nóż, nie jest za duży, więc jakby jego e, możliwości też nie są zbyt wielkie. E, co jest e, drugim atutem, e, to to, że ten nóż nikogo nie przestraszy, więc jeżeli <laughs> powiedzmy chcemy, używamy noża właśnie w takich miejscach, w których może on przyciągnąć niezdrowe zainteresowanie naszych na przykład współpracowników, kolegów z pracy, no to generalnie ten nóż raczej nie robi takiego zabójczego wrażenia. Więc też, też bym poczytał to jako atut, to znaczy, nie wiem, jak chcemy mieć nóż w biurze, położyć go sobie na biurku, to on nikogo nie przestraszy, nie będzie wydawał się dziwny jak jakaś dużo większa, jak jakieś dużo większe ostrze. Wygląda troszeczkę właśnie jak, jak U S B, tak? Tutaj znowu kolejna analogia do y, firmy Booker i O T F-a właśnie U S B, y, y, który jest oczywiście O T F-em sprężynowym i wzorowanym troszeczkę właśnie na kształcie pendrive'ów. No i tutaj wydaje mi się, że też troszeczkę wygląda jak taki, taki klasyczny, stary, duży pendrive, więc powiedzmy leżąc sobie na biurku w ten sposób też nikogo nie przestraszy, więc możemy z nim swobodnie sobie otwierać paczki, korespondencję bez ryzyka, że spowodujemy jakieś oburzenie, czy krzyk, czy narazimy się na jakieś dziwne komentarze ze strony osób postronnych. To są, wydaje mi się, dwa zasadnicze plusy tego noża.
E, więc pod tym względem, pod względem estetyki, pod względem otwierania, pod względem kształtu, nóż, nóż oceniam na bardzo dobry. E, niestety <laughs> na tym się te plusy kończą. Ten nóż testowałem praktycznie przez miesiąc, czyli przez miesiąc był on cały czas w mojej kieszeni, e, cały czas z niego korzystałem, e, cały czas e, używałem go do różnych zadań, no oczywiście do takich, do których został stworzony, czyli otwieranie paczek, otwieranie listów, przecinanie jakichś materiałów, niekoniecznie jakaś ciężka e, praca. No i dość szybko właściwie zaczęły pojawiać się e, minusy tego noża. Po pierwsze, e, ostrze, no to podobno jest standard w O T F-ach, więc nie ma się co dziwić, ale ostrze zaczęło się dość szybko ruszać, czyli mamy blade play i to blade play yy, góra-dół, jak i w osi przód-tył, prawda? Czyli dość dużo luzów. Myślałem, że uda się to wyregulować, rozkręciłem ten nożyk, nasmarowałem, podkręciłem porządnie, śrubki są całkiem fajne, także nie rozwalają nam się podczas odkręcania, skręcania, a dość długo nad nimi pracowałem. Niestety to podkręcenie daje efekt na dość krótki czas. Przy kolejnej nieco cięższej pracy z powrotem te luzy dość mocne, wyczuwalne, które były, wracały i jest to niestety moim zdaniem irytujące. A wynika w dużej mierze też z tego, że zastosow-, zosta-, zastosowane zostały tutaj bardzo słabe materiały. To znaczy, dlaczego nie zostało zastosowane G dziesięć, które by wzmocniło ten nóż? Nawet ta niebieska wewnętrzna, mm, część noża, na której właściwie opiera się ostrze, tak? Bo spójrzcie, że to jest jakby, mm, taka struktura, która no, sprawia, czy wz-, no, wzmocniłaby po prostu, gdyby ta część niebieska była wykonana z jakiegoś metalu, to generalnie ostrze nie miałoby takich tendencji do blade playa, e, prawa-lewa. No, pocieszające jest to, że ten blade play, e, że ten blade play, e, stabilizuje się na pewnym poziomie, to znaczy nie postępuje już. Jak nam się pojawi, e, no to nie będzie, nie będzie gorzej, że tak powiem, chociaż no jest dość duży niestety i dość, e, dość irytujący. Ma się wrażenie, że ma się taki rozklekotany nóż w kieszeni, nie czuć przez to takiej, e, pewności przy używaniu tego noża. E, I niestety no, pewne filmiki na YouTubie też robią takie testy właśnie tego modelu Kapsule i, e, <laughs> wyglądają one niestety niezbyt fortunnie, to znaczy za każdym razem ten blade play dość szybko się, e, pojawia. U mnie również w tym momencie jest on, e, widoczny, chociaż nóż niedawno był, e, regulowany. No i drugi minus to właśnie znowu ta jakość materiałów bardzo słaba.
Niby mamy tutaj nylon wzmocniony włóknem szklanym, no ale niestety nie wiem, czy to będzie widać. Podczas regulacji śrubek przykręciłem jedną śrubkę zbyt mocno, właśnie tą śrubkę, którą Państwo tutaj widzą, i ten nylon zaczął się niestety tutaj mm, odkształcać, tak? <laughs> Czyli to pokazuje, że no nie jest to zbyt dobry, yy, dobry materiał. No i przez to nóż yy, no, nabiera takiego wymiaru bardziej gadżetu niż yy, czegoś solidnego, czegoś, na czym można polegać, no czegoś, co się ceni w E D C, tak? Czyli właśnie tej, tej solidności, e, tej sprawności. Nóż chodzi bardzo płynnie. Tutaj akurat mechanika jest fajna, płynność tego przechodzenia noża jest, jest też dość ciekawa, chociaż szczerze powiedziawszy bałbym się go wbić w ten sposób, bo obawiam się, że ten przycisk po prostu by się wyłamał, nie wytrzymałby tego do cięcia, ok, oczywiście w miarę, w miarę rozsądnego, no nie jest to duże, duże ostrze, natomiast do wbijania miałbym pewne, pewne obiekcje. Reasumując, za wykonanie, no niestety, mimo że mamy tutaj designera, mimo że pomysł estetyczny bardzo ciekawy, mechanizm też niezwykle interesujący, no za wykonanie niestety maksymalnie mógłbym postawić tróję. Także biorąc pod uwagę to, że estetykę oceniłem na pięć, wykonanie na trzy, no to i tak jest to nóż na, na cztery, tak? <laughs> Więc w zależności do czego potrzebujecie tego noża. Jeżeli to ma być taki nóż, no właśnie do biura, do otwierania korespondencji, paczek, fajnie wyglądający, przykuwający uwagę, bo rzeczywiście on też mm, wzbudza zainteresowanie. Te O T F-y otwierane właśnie ręcznie jeszcze nie są takie popularne. No to tak, to myślę, że warto się nad nim zastanowić. Nożyk też nie jest duży, nikogo nie przestraszy, nikogo nie przerazi, natomiast no, spełnia swoje funkcje tnące. Natomiast jeżeli zależy Wam na czymś bardzo solidnym, na czymś, co można, na czym można naprawdę polegać, no to niestety niekoniecznie tak. We mnie no niestety ta druga część, czyli właśnie ta, to słabe wykonanie, słabe materiały, no wzbudziły takie mieszane uczucia. Zdaję sobie sprawę, że pewnie gdyby te materiały były lepsze, to ten nóż też nie byłby taki budżetowy. W tym momencie nóż kosztuje około dwieście złotych. Natomiast mam wrażenie, że za te dwieście złotych <laughs> moglibyśmy znaleźć e, ciekawsze, e, ciekawsze mm, noże, ciekawsze rozwiązania. No, sama, warto tutaj wspomnieć, że sama formuła takich manual O T F bardzo mocno się rozwinęła. Booker stworzył nieco dłuższą wersję O T F-a właśnie takiego manualnego, bodajże nazywa się Sleek.
Też niezbyt dobrze dopracowany, ale być może troszeczkę lepszy, bo tam jest na ostrzu D dwa. Kilka jest też poziomów tego wysuwania, więc nie musimy całego ostrza wysuwać jak w Kershaw, w Kershaw Kapsule. Możemy wysunąć tylko pół, jest blokowanie jakby po środku. Ostrze też jest nieco dłuższe, ma też taki kształt sztyletu, no właśnie taki sztylet zaostrzony z dwóch stron. Natomiast też tam słyszałem, że to ten blade play się powtarza. Natomiast pocieszające jest to, że sam pomysł jest naprawdę niezły, tak? To wysuwanie jest naprawdę bardzo, bardzo fajne, bardzo intuicyjne i bardzo szybkie. Jak wyciągamy z kieszeni, właściwie jeden ruch wystarczy, żeby ten nóż szybko, szybko rozłożyć, więc mam nadzieję i, i poniekąd no, ta nadzieja pokrywa się z działań, działaniami firmy, firmy Kershaw, bo mam nadzieję oczywiście, że ten pomysł będzie się rozwijał i w tym roku firma Kershaw stworzyła kolejny właśnie manual O T F o wdzięcznej nazwie Interstellar. I ten, ten O T F manualny również jest właśnie oparty na tej samej zasadzie, ale z tego, co obserwowałem, no na razie na filmikach, nie miałem go w ręku, korespondowałem też z, z amerykańskimi youtuberami, którzy, którzy recenzowali właśnie Interstellar, to jest to już dużo bardziej wzmocniona konstrukcja, czyli więcej tam jest metalu. Na okładzinach już się chyba też pojawia G dziesięć, więc no jakby ten pomysł, który no być może właśnie w Kapsule był dopiero prototypem, a w kolejnych modelach będzie rozwijany. No widać, że nie został zarzucony i dobrze, bo ten pomysł otwierania jest naprawdę, naprawdę ciekawy, naprawdę intuicyjny i naprawdę przyjemny, fajny, nawet żeby sobie tak poklikać dla, dla samego siebie. Także pod tym względem jest to też ciekawe, ciekawe rozwiązanie. No i w Interstellar rzeczywiście to już wygląda troszkę lepiej, chociaż nadal ten blade play funkcjonuje. Nie mam zbyt dużego doświadczenia w O T F-ach, ale podobno, no podobno jest to standard, tak, że no niestety O T F-y są taką konstrukcją, że ten blade play musi się pojawiać, ale czy tak duży jak w Kapsule? No nie wiem, wydaje mi się, że mógłby być, mógłby być mniejszy, można by było go ograniczyć, gdyby były lepsze materiały. Tym bardziej, że właśnie po wyregulowaniu tego noża on jest naprawdę sztywny, on bardzo fajnie się trzyma, tylko no niestety tej sztywności nie utrzymuje długo, bo wystarczy pierwsze cięższe cięcie, na przykład tektury i wracamy do blade playa, który mieliśmy wcześniej. Na koniec kilka porównań, czyli Kershaw Kapsule. Porównajmy go sobie najpierw z nożem z tej samej grupy, czyli z noży niezbyt dużych, a mianowicie Boker Fragment, którego też recenzję miałem okazję niedawno, właściwie to była pierwsza moja recenzja na tym kanale, więc możecie sobie do niej wrócić. Noże dość podobne gabarytem, natomiast zdecydowanie w przypadku Kershaw Kapsule jest to, no, widać, że solidniejszy nóż, to znaczy czujemy, że trzymamy nóż.
No, fragment z racji swojej filozofii jest takim bardzo minimalistycznym, fragmentarycznym elementem, tak, ta rękojeść jest tutaj <laughs> zasugerowana jedynie, ale jeżeli chodzi o, o długość, jest dość podobnie. Sanrenmu siedemdziesiąt dziesięć, czyli znowu klasyka, klasyka E D C, no to tu już nieco większe ostrze, jeżeli sobie przyrównamy do Kershaw Kapsule, widać tą, widać tutaj tą różnicę wielkości. No i ostrze większe i, i rękojeść, tak, no praktycznie o jedną trzecią cała konstrukcja noża jest, jest dłuższa. Real Steel Precision, czyli projekt Jakuba Wieczorka, Poltergeist Design, bardzo fajne projekty. Niedawno nabyłem też kolejny nóż tego projektanta, czyli słynną Lunę. Też jeżeli macie ochotę, mogę o niej troszeczkę opowiedzieć. Więc tak to wygląda. Nożyk raczej w kategorii mniejszych noży, no ale właśnie tu są te plusy, że bardziej dyskretny. Ten klip też jest fajny, deep carry, rzeczywiście on znika w kieszeni, praktycznie nie widać, co nosimy. No i właściwie jak wyciągniemy, to też na pierwszy rzut oka nie wiadomo, co to jest, czy to jest nóż, czy to jest może coś, coś innego. Moja, moja ocena finalna tego noża, no to właśnie no mocne cztery. Estetycznie mnie on fascynuje, natomiast jeżeli chodzi o wykonanie, mogłoby być naprawdę lepiej. Szczególnie właśnie zastosowanie tych okładzin, które mogłyby być właśnie okładzinami G dziesięć, już by to poprawiało ergonomikę i funkcjonowanie tego noża. Natomiast reasumując, no więcej za to nie dam. Jeżeli Państwu zależy na solidności, no to niekoniecznie, ale jeżeli na estetyce, no to myślę, że warto pomyśleć o tym nożu. Kershaw Kapsule, może niedługo nabędę Kershaw Interstellar i wtedy opowiem o, o tym, jak ten pomysł w firmie Kershaw, czyli manualnych O T F-ów, rozwija się, jaką przybiera formę. Także do zobaczenia za jakiś czas. Zachęcam Państwa do subskrybowania mojego kanału, zachęcam do komentowania, lajkowania i do zobaczenia za jakiś czas. Na co dzień, zawsze z Wami. Do widzenia.